Oczy, to widzę świat bez wad. Jak zamykam oczy, to widzę świat bez wad. Jej moje blond włosy, a na ciele od chuja mam dziar. Jak zamykam oczy, to widzę świat bez wad. Jej moje blond włosy, a na ciele od chuja mam dziar. Jak zamykam oczy, to widzę świat bez wad. Jej moje blond włosy, a na ciele od chuja mam dziar.
Nie mogę być jak oni, nie znam ich psychologii. Całe życie w mizantropii, prosto ob krzywe nosy. Straciłem głos od ścierwa, życie mi gra na nerwach. Matka siostra, tak jak Marbella, tutaj cały czas rebelia. Źle zrozumiany przez ludzi, produkt tej traumy jebanej. 20 lat walki z tym światem, a ciągle sapią się klauny te same. Dla nich za dużo, bo dusza południa. Lubię wyruchać karamel, pogubić się, a te wariactwo po starym za grube jest. On cię tu z braków chciał zabić na ulicy. Cały czas się pytam, czemu muszę taki wariat być. Wariat być, chociaż pewnie, bo chcę wygrać tym kurestwem całym zamiast żyć.
Jak zamykam oczy, to widzę świat bez wad. Jej moje blond włosy, a na ciele od chuja mam dziar. Jak zamykam oczy, to widzę świat bez wad. Jej moje blond włosy, a na ciele od chuja mam dziar.
Rano otwieram oczy, patrzę za okno, pada deszcz na bloki. Mimo to muszę wyjść zarobić. Szybki sos, omijając wyroki. Pakuję torbę i zakładam dres. Na głowie dura klucz od Mercedes. Łapa nabita, nie z nosa ściek. Jak maratończyk zaczynam biec. Zamykam oczy, wtedy widzę cały świat bez wad. Bracia są wolni od krat, wolno spala się blunt. Jedyną wolność oddaje mi rap.
A ty łap chwilę, a ty łap chwilę, łap, póki wciąż żyjesz. Póki masz w sobie siłę, w jedną stronę bilet. Jeden strzał, drugi strzał, jednak ciągle żyję, jednak wciąż żyję. Jak zamykam oczy, to widzę świat bez wad. Jej moje blond włosy, a na ciele od chuja mam dziar. Jak zamykam oczy, to widzę świat bez wad. Jej moje blond włosy, a na ciele od chuja mam dziar.